No naprawdę. We need go deeper.
お前はもう死んでいる。
Ale szlachciak jest złośliwy. Ten Riot go przez przypadek uderzył siekierką. A szlachciak musiał, kurde, mu na speedzie oddać. To aż się przykro mi zrobiło. Aż mi się smutno zrobiło. Naprawdę.
Minute 37 seconds later.
死んでいる。
<laughs> No to ładnie, kurde. To ładny szlachciak, kurde. Co on ma w tej głowie teraz? Co tam się, kurde, wydarzyło? Co tam się dzieje? A, dobra, dobra. <laughs> Siemano, Kitek. Drugi raz, kurde, to drugi raz, co za chłop.
Minute 37 seconds later.
Odgonię wam trochę tych... Co jest z tym chłopem nie tak? Nic nie robiłem. Ja nic nie robiłem teraz. Ja chciałem im odgonić.